Bazyliszek. Bardzo dawno temu, tak dawno, że nawet wasi dziadkowie znają tamte czasy tylko z opowieści swoich dziadków, w podziemiach spalonej kamienicy w najodległejszym zakątku warszawskiego rynku żył przerażający stwór zwany Bazyliszkiem. Nikt nie widział, skąd się tam wziął, ani od jak dawna zamieszkiwał to straszne miejsce. Nikt go nigdy nie widział, bo żaden śmiałek, który kiedykolwiek odważył się zejść do piwnicy na pogorzelisku, nie wyszedł z niej żywy. Mieszkańcy sąsiednich kamienic struchlali ze strachu. Opowiadali tylko, jak to w bezksiężycowe noce dobiega stamtąd ni to syczenie węża, ni to pianie koguta. Krążyły opowieści, że Bazyliszek pilnuje nieprzebranych skarbów, jakie w dawnych wiekach ukryto w podziemiach. Mówiono też, że bestia samym spojrzeniem ognistych ślepi powala zuchwałków, którzy wyciągną ręce po skarby. Z czasem ludzie zaczęli omijać spaloną kamienicę i tylko z daleka zerkali w jej stronę. Bazyliszek żyłby pewnie do dziś, gdyby nie straszny wypadek, jaki wydarzył się pewnego dnia na Podwalu. A było to tak. Niedługo po tym, jak zegar na zamkowej wieży wybił godzinę 12, dzieci szanowanego w mieście rajcy zbiegły się do piwnicy. Goniły za nadmuchanym świńskim pęcherzem, który potoczył się po schodach. Przechodnie widząc, jak dzieci znikają za progiem strasznego domostwa, rzucili się im na ratunek. Ale kiedy tylko owinęła ich zatęchła woń piwnicy, cofnęli się z przerażenia. Po dzieciach słuch zginął. Kiedy okrutna wieść dotarła do uszu rajcy i jego żony, podniósł się lament. Nikt nie wiedział, jak pocieszyć nieszczęsnych rodziców. Żałoba zapanowała w całej Warszawie. Nazajutrz rajcy zebrali się w ratuszu, by radzić nad zgładzeniem potwora. Na sali panował gwar, ale nikt nie miał pomysłu, jak pokonać bazyliszka. Zanim ktokolwiek zbliży się do potwora, ten zabije go spojrzeniem. Jak walczyć z taką bestią? Jakiej użyć broni? Sędziwi mężowie patrzyli na siebie bezradni. W sali zapadło ciężkie milczenie. Aż tu nagle zza pleców rajców wychylił się starzec z siwą brodą sięgającą ziemi. Zachrypniętym głosem, w którym jednak pobrzmiewała pewność siebie, odezwał się w te słowa. A zali mnie trzymacie w lochach dwóch zboczeńców skazanych na śmierć. Niech jeden z nich zejdzie do podziemi i zabije bestię. A jeśli tego nie dokona, niech mu będzie darowana wina i wolność przywrócona. Popatrzyli na siebie rajcy, zdumieni, że żaden z nich nie wpadł na taki mądry pomysł. Zaraz też udali się do lochów, gdzie trzymano najgorszych rzezimieszków i wyłożyli im całą sprawę. Wolę choćby dziś zawisnąć na stryczku, niż przestąpić próg tego domostwa, w którym sam diabeł jest gospodarzem, odezwał się hardo starszy zbój.
A rajcy popatrzyli na siebie, zafrasowani, i zwrócili się do młodszego, który cicho siedział w kącie i marszczył czoło, jakby się nad czymś usilnie zastanawiał. Jeśli wyjdę cało z piwnicy, darujecie mi wolność? Upewnił się. Jeśli pokonasz bestię i przyniesiesz nam dowód, będziesz wolny. Masz nasze słowo. Przytaknęli rajcy jak jeden mąż. Jeszcze tego samego dnia przeprowadzili chłopaka przed oblicze starca. Ten zaś przymocował mu z przodu i z tyłu wielkie lustro. Na głowę włożył cynowy garnek i kazał odprowadzać aż na próg kamienicy. Kiedy tylko skazaniec poczuł pod stopami omszałe stopnie schodów prowadzących w czeluść, zadrżał, zdjęty nagłym strachem. Ale myśli o wolności, jaką mógł tym jednym czynem odzyskać, dodawała mu w tej samej chwili odwagi. Nie namyślając się dłużej, zszedł aż na samo dno piwnicy. Nie minęły dwie zdrowaśki, jak tłum mieszczan zgromadzonych na górze usłyszał przerażający ryk potwora. Ludzie zadrżeli, pewni, że kolejny nieszczęśnik na darmo poświęcił swoje życie. Zanim jednak ktokolwiek zdążył powiedzieć to głośno, na szczycie schodów stanął szczęśliwy chłopak, wlokąc za sobą truchło potwora. Bazyliszek z wyglądu przypominał olbrzymiego koguta, a wężowej szyi i z wężowym ogonem pokrytym zieloną łuską. Miał wybałuszone ślepia, w których na zawsze zastygł paniczny strach, a z pomiędzy jego piór unosiła się jeszcze smużka dymu. To dzięki sprytnemu fortelowi starca udało się pokonać bestię. Gdy tylko ujrzała swoje odbicie w wielkim lustrze, padła jak rażona gromem. Okazało się też, że dzieciom rajcy nic się nie stało. Ukryły się w kącie za stertą rupieci i tam niezauważone przez bazyliszka czekały na ratunek.